Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Witam bardzo serdecznie wszystkie nowe osoby. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Przychodzę do Was dzisiaj z taką ogromną paką. Pierwszy raz w życiu po prostu otrzymałam tak ogromny karton z przesyłką z H i M. Matko, poszalałam z zakupami. Zaraz wszystko sobie rozpakujemy. Powiem Wam, że jestem tak podekscytowana nagrywaniem tego filmu, już się nie mogłam doczekać. Jak już wiedziałam, że kurier ma dzisiaj mi dostarczyć tę przesyłkę, to już dosłownie prawie w oknie siedziałam i go wyczekiwałam, jak nigdy. Otóż mam dzisiaj właśnie taką oto wielką pakę do rozpakowania razem z Wami. Będę miała Wam coś do pokazania, będę miała Wam dzisiaj coś do rozdania, także zaczynamy. Może zanim pokażę Wam to, co chcę dzisiaj, rozepnę sobie te paseczki, żeby przesyłka była już gotowa. Otóż tak, zaczniemy od najważniejszego. Skąd, skontaktowała się ze mną e, firma labilab i zapytała, czy nie miałabym ochoty wybrać sobie e, czegoś z ich asortymentu. No więc wybrałam sobie coś. Tutaj to mam, a dlatego nie mam tego wyjętego z koperty, bo chcę Wam od razu pokazać, w jak przepięknej kopercie to przychodzi. Otóż wybrałam sobie, sobie <laughs> taki oto przepiękny album na zdjęcia, ale zanim pokażę Wam album, to zobaczcie, jak pięknie jest on zapakowany. No po prostu jest to tak, tak mieniący się papier, tak elegancko to wygląda. Zamówiłam sobie album do zdjęć. No wygląda cudownie. Dobra, ale może zaczniemy od początku. Jest to firma labilab i tak wiecie, no skontaktowała się ze mną pani z firmy i tak sobie pomyślałam, hmm, fotoksiążka, nigdy nie zamawiałam fotoksiążki, w ogóle jak nawet już zawsze na samą myśl o fotoksiążce, to byłam przerażona, myślałam sobie, że trzeba siedzieć, te zdjęcia wybierać i potem ustawiać tam na tych kartkach. I nie wiem, wyobrażałam sobie, że jest to ogrom pracy, nie wiem ile czasu na to poświęcę i jakoś tak byłam sceptycznie zawsze do tego nastawiona. Chociaż wiem, że bardzo dużo osób drukuje fotoksiążki. No ale dobra, jak już pani się ze mną skontaktowała, to ściągnęłam sobie na telefon ich aplikację. I teraz tak, zanim Wam y, dokończę mówić wszystko, to chcę Wam powiedzieć, że absolutnie nikt z firmy labilab nie prosił mnie ani o wypowiedzenie mojej opinii, ani o pochwalenie ich, ani o niepochwalenie. Wszystko to, co mówię, mówię Wam od serca.
Jeżeli znacie mnie, jeżeli ja trafię na coś fajnego, zawsze chcę się z Wami tym podzielić, więc y, uważam, że trafiłam na naprawdę fajną firmę, albo firma trafiła na mnie, ale ja chcę się naprawdę prosto od serca y, z Wami moim doświadczeniem podzielić. No więc tak tylko szybko w skrócie powiem, że ściągnęłam sobie właśnie tę aplikację. Chwilkę dosłownie to trwało. Weszłam w nią i, i to był po prostu moment. Weszłam na fotoksiążki, otworzyłam yy, i okazało się, że muszę tam wybrać sobie pięćdziesiąt zdjęć. No więc, we, więc weszłam yy, na moje zdjęcia w telefonie. Najpierw to sobie utworzyłam folder ze zdjęciami. Przerzuciłam sobie te zdjęcia, które chciałam, do mojego folderu i potem yy, naszło mnie przerażenie. Ja mam prawie wszystkie zdjęcia robione na pionowo na telefonie. Myślę, że bardzo do, dużo osób tak ma. No i sobie myślę, jejka, no ale jak to teraz będzie wydrukowane? Czy to będzie taki pasek i po boku, wiecie, białe miejsca? No ale dobra, przygotowałam sobie te zdjęcia w folderze, otwieram aplikację, otwieram fotoksiążkę, załaduj zdjęcia i okazało się, że jest to super rozwiązane na tej stronie. Otóż otworzyło się moje zdjęcie i taka ramka jakby się pokazała i miałam tą ramką zaznaczyć y, fragment na zdjęciu, który ma być wydrukowany, więc nawet z poziomego ukośnego <laughs> z każdego zdjęcia sobie tą ramką właśnie tam dobierzecie fragment, który chcecie mieć wydrukowany w książce. Y, I powiem Wam, że bardzo fajne ceny mają. Ja tutaj sobie coś zanotowałam. Y, ceny u nich na stronie zaczynają się już od dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to cena za zdjęcia kwadratowe. Właśnie w asortymencie mają zdjęcia kwadratowe, e, fotoksiążki, e, też widziałam chyba wizytówki mają, no magnesy, mnóstwo, to sobie sami zobaczycie. I co mnie zaskoczyło, faj, miło, to że ceny wysyłki zaczynają się już od ośmiu złotych, także fajnie. I powiem Wam tak, złożenie, złożyłam zamówienie w niedzielę o godzinie dwudziestej drugiej wieczorem, a w środę o jedenastej rano przesyłka była już u mnie w Anglii. To w ogóle, wiecie, dwa dni to trwało. Także ja sobie taką książkę wybrałam. W ogóle macie tam chyba siedem okładek do wyboru. Ja sobie wybrałam taką książkę, e, okładkę I Love You. Z tyłu jest czerwona, jest taka satynowa okładka, laminowana. Taka, ja, ja nieraz miałam notatniki takie, e, Wam pokazywałam, to ja nazywałam je zamszowe. To jest właśnie takie coś w dotyku. Okładka jest od środka też zalaminowana, także bardzo bezpieczna. No i dzięki jeszcze tej okładce to wiecie, w ogóle bezpiecznie na półce będzie się przechowywać, nie kurzyć. Ja stwierdziłam, że wybiorę zdjęcia i album tylko dla Maksia stworzę. Pamiątka dla niego od narodzin po pierwszy rok, a na końcu moja sesja ciążowa, jak mi brzuszek rósł. I na końcu mamy tutaj jeszcze kilka zdjęć z Wojtkiem. No, gdzie one są? Oj, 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 oj. No tu już Maksiu, ale tutaj mamy sesję też właśnie z brzuszkiem. Także pomyślałam sobie, że taki pamiątkowy album dla Maksia stworzę i myślę, że ten napis I love you idealnie do tego pasuje. Ale to jeszcze nie wszystko.
Wybrałam sobie również taki oto pakuneczek i wiecie co? Bardzo mnie zachwyciła ta kokardka. To jest tylko kokardka, a tak bardzo osobiście mm, ktoś podszedł do mojego zamówienia. Tak wiecie, ktoś dał sobie czas i zawiązał tą kokardeczkę dla mnie. Także naprawdę to jest bardzo miłe. Już, już, już staram się szybko ją rozwiązać. I zamówiłam sobie również takie oto zdjęcia instagramowe, one się nazywają, z taką białą rameczką. I tutaj wybrałam też właśnie zdjęcia z Maxiem, wszystkie jego pierwsze razy, albo y, miesiąc po miesiącu. Taką pamiątkę mu stworzyłam. No i teraz przechodzimy do najcudowniejszego momentu w tym filmie. Otóż mam dla Was rozdanie. Tak, tak, tak. Wiecie, że jak coś u mnie na kanale się dzieje, również myślę o Was, no więc tutaj mam też rozdanie dla Was. Otóż do wygrania będzie dwadzieścia... Nie! Do wygrania będzie osiemdziesiąt osiem zdjęć takich właśnie instagramowych. Myślę, że każdemu się spodoba. Czy możecie, wiecie, wydrukować więcej jakichś zdjęć, porozdawać babciom, ciociom, albo teraz są takie modne takie linki, sznureczki z lampkami i na klamerki przyczepiacie te zdjęcia. Jezu, ja się rozgadałam, ale ja tak się cieszyłam na nagranie tego filmu. No więc osiemdziesiąt osiem takich zdjęć instagramowych będzie dzisiaj do wygrania w moim filmie. Zasady są bardzo proste. Musicie oczywiście być subskryb- subskrybentami mojego kanału. <laughs> W komentarzu musicie napisać rozdanie, biorę udział w rozdaniu, ale uwaga, musicie dopisać labilab. Także rozdanie labilab, biorę udział w rozdaniu labilab. <coughs> Przepraszam, aż się zapowietrzyłam. No więc Wy ten film oglądacie we wtorek, dwudziestego ósmego stycznia. Rozdanie potrwa, albo zgłoszenia do rozdania przyjmuję do poniedziałku trzeciego lutego, do zakończenia się dnia. Także e, myślę, że fajna to niespodzianka, fajny taki prezent do wygrania. Oczywiście za przesyłkę nic nie będziecie płacić. Ta osoba, która wygra, zgłosi się do mnie. I tutaj, e, no właśnie taki jest mały warunek, bo różnie się słyszy na tym YouTubie o tych wygranych. Podszywają się osoby pod wygrane i zgłaszają się nie te osoby. No więc ja bardzo będę prosiła osobę wygraną, żeby w komentarzu napisała swój adres e-mailowy. I ja oczywiście już po skontaktowaniu się z tą osobą usunę ten komentarz z tym adresem e-mailowym. Tylko że no taki mam warunek, także musicie o tym wiedzieć. I to nie koniec niespodzianek. Oczywiście tutaj razem z firmą labilab mam dla Was kod zniżkowy na hasło Little Max Family dwadzieścia na ich artykuły minus dwadzieścia procent i uwaga, jest to ważne do dnia trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku, także naprawdę Super, najtańsza fotoksiążka u nich się zaczyna e, od dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu, także policzcie sobie minus dwadzieścia procent, jakie wspaniałe możecie prezenty ukochanej osobie na walentynki zrobić, albo na Wielkanoc, albo w ogóle już wiecie, w przód sobie wydrukować, jak wiecie, że czyjeś urodziny się zbliżają. Także jeszcze raz Little Max Family dwadzieścia, kod zniżkowy minus dwadzieścia procent do końca marca dwa tysiące dwudziestego roku. A teraz przechodzimy do rozpakowywania. Uwaga, uwaga! I powiem Wam, że mam tutaj inne rzeczy niż do tej pory. No może, może coś tam kiedyś było, ale generalnie zobaczcie, co ja tu mam. O Boże, to jest tak ciężkie. Naprawdę, zobaczcie, takie pudło. I powiem Wam, będzie tu bluza, będą tu kurtki, będą tu buty, także zaczynamy. Zacznę może od tej kurtki. Tak ten kolor się do mnie uśmiecha, ja kocham taki pudrowy róż. Oczywiście, tak jak zawsze, wszystkie rozmiary, ceny ukażą Wam się na ekranie, wszystkie linki do rzeczy, które tylko znajdę, bo nieraz już nie ma w ofercie tych rzeczy, jak tylko znajdę, znajdziecie w opisie pod filmem. Jest to rozmiar M. Jest to taka, o to zobaczcie, kurteczka puchowa. Jezu, ona jest taka naprawdę wypchana. Ma tutaj, widzę, dwie kieszenie. No, zapinane na zamek. A to jest bardzo fajne. Ja lubię kieszenie na zamek, bo bezpiecznie można czy jakieś, wiecie, drobne, czy telefon schować. Super wygląda. Zamek taki porządny, gruby, ale kolor wspaniały ma. Od środka jest czarna. No przepiękna. Fajnie taka pękata wygląda, naprawdę. Jezu, tak się już nie mogłam doczekać tego zamówienia. Także to jest pierwsza rzecz. Tak, i od razu ją teraz mierzymy. I założyłam kurteczkę i powiem Wam, że jest rewelacyjna. Zobaczcie, jaka fajna. Fajna długość. Nie jest taka aż krótka, jest po prostu idealna. Tak się prezentuje z tyłu. Rękawy po prostu idealnej długości. Chyba się zakochałam w tej kurtce. Gdzie te kieszenie? Kieszenie trochę wysoko, ale pojemne. Myślę, że spokojnie. I telefon, jakiś mały portfel wejdzie tutaj. Tak wygląda. O Jezu, włosy! A, boję się! Tak wygląda zapięta po szyję. Także nawet tutaj zbytnio szalika nie musicie nosić. Wiecie, mam makijaż, nie chcę aż tak tutaj dotykać nią. Trochę ją rozepnę. Ale fajnie wygląda. No, powiem, że nie myślałam, że będzie aż taka fajna. Taki kolor i taki materiał, że nawet jak się lekko przybrudzi, chociaż na tym kolorze myślę, że aż tak brudu nie będzie widać. No wiem, że to jest jasna kurtka, ale taki odcień ma. I jest taka śliska, że z łatwością y, szmatką nawet przetrzecie.
No ekstra. Super. Dobra, już tutaj nie zachwalam. Ocencie sami. Dajcie mi znać, czy Wam się podoba. Bo mi bardzo. Kolejna rzecz. A co tam? Może pójdziemy na całość i wyciągniemy drugie okrycie wierzchnie. Wojtek zawsze mi mówi, że on nie przepada za moim brązowym kożuszkiem. Wdziankiem, jak on to mówi. No więc zamówiłam tutaj coś w podobnym stylu, w tym, z tym, że w kolorze czarnym. Jest to rozmiar M i jest to taki oto misiek, kożuszek. To nie jest kożuszek, jak to nazwać? Trochę ten włos jest przyklepany, ale to dlatego wiecie, że w kartonie w przesyłce był. Naprawdę. I długość właśnie spodobało mi się, że on jest, ono jest takie za pupę. Fajnie. Kieszenie ma? Nie, kieszeni nie ma, to trochę szkoda. A zapinane jest na guziki czy na zamek? Na zatrzaski. O, to bardzo wygodne jest. Szybko do zapinania, rozpinania, a w środku nie ma też kieszeni. Nie. To jest po prostu taki półpłaszczyk. Zwykły, bez kieszeni, bez niczego, zapinany na zatrzaski. Fajnie wygląda. Ciekawe, jak będę w nim wyglądać. Założyłam czarny półpłaszczyk, ja tak ja to mówię. Zobaczcie, jaki fajny kołnierz ma. Można się opatulić. Co prawda tu jest materiał od spodu, ale to nic, czy nawet szalikiem się przewiązać. I wiecie co? Skłamałam! Mówiłam, że nie ma kieszeni, a ona ma, ta kurteczka tutaj dwie kieszenie. Kompletnie ich nie wyczułam, jak rozpakowałam z kartonu. Także naprawdę na plus. Nie wiem tylko, czy mi w takim rodzaju kurtki, płaszczyka, Boże, co to jest, jak to nazwać, jest dobrze. Zobaczcie z tyłu. Tak się prezentuje. Myślę, że długość rękawa też tutaj jest idealna. Lekko dłuższa, ale do tego rodzaju pasuje akurat. No ja nie jestem przekonana. I powiem tak, myślałam, że z tymi zatrzaskami będzie problem, bo one tutaj tak się chowają w tym futerku. Ale nie możecie patrzeć na te zatrzaski, po prostu na wyczucie i bardzo łatwo się zapina. No nie wiem. Czekam na Wasze komentarze. Nie jest aż takie grube, ale będzie ciepłe. Także bardzo wygodnie jest się w nim poruszać i do samochodu będzie bardzo wygodne, myślę. No. Czy Wojtkowi ten kołnierz się spodoba? Czy Wam? Bo wiem, że też tam mówiłyście coś o tym moim brązowym kożuszku, o tym kołnierzu. Mi się chyba podoba. Dobra, czekam na Wasze komentarze. Piszcie, piszcie, piszcie. Kolejna rzecz. Mamy tutaj coś cieńszego. Już Wam pokażę te kolory, zobaczcie. W ogóle kosmos. Od razu mi się kojarzy z naszą tapetą w sypialni. Rozmiar M. Same M-ki zamawiam.
Tak byłam ciekawa tej bluzy jeny. Teraz, czy ona nie jest zapstrokata? <laughs> Boże, teraz jestem trochę przerażona. No nic. Zobaczymy, jak przymierzę. Jest taka dosyć cienka w dotyku, ale no wspaniałe ma te zdobienia, zobaczcie. Z tyłu jest to samo. To nie jest, że to jest tylko z przodu, ale to jest na całej bluzie, na całych rękawach. Ściągacze tylko są puste, czarne. Fajnie wygląda. Mam już taką jedną cieńszą bluzę z H i M-u i bardzo fajnie mi się sprawdza. Bardzo lubię ją nosić. Fajnie, że ma taki ten właśnie malinowy kolor dołożony. No zobaczymy. Cienka bluza. Wydaje się być bardzo przyjemna, bardzo wygodna. Teraz tylko tak sobie myślę, jak mam ją założoną, czy Wojtek zaraz nie powie, czy to nie jest na młodszy wiek? <laughs> Tak się prezentuje, ale naprawdę, tak jakbym w koszulce była. Rewelacyjna. Myślę, że fajnie właśnie te zdobienia wyglądają. No co, no nie ma tutaj co dużo mówić o takiej bluzie. Tak jak ja nazywam takie cienkie bluzy, jest to taka bluzo-koszulka dla mnie. Długość ma fajną. Rękawki lekko dłuższe, ale mają ściągacz, więc zatrzymują się bezpiecznie. Malinowy kolor, jak już mówiłam. I fajnie, bo tak z daleka te gwiazdeczki tak, tak widać. O, i teraz zobaczcie, szminka w takim samym kolorze i cudeńko, nie? I z takiej zwykłej bluzy można taką fajną stylizację zrobić. No, no chyba mi się podoba. Dajcie znać, co myślicie. Ale bardziej mi się podoba na mnie, niż jak ją trzymałam w ręku albo wyciągałam z kartonu. Dajcie znać. Zostało nam tu trochę rzeczy w tym kartonie. Powiem Wam, że spore dosyć te zamówienie wyszło. Tak sobie dodawałam, dodawałam do tego koszyka i wiecie. Może teraz rozpakujemy obuwie. Jezu, tak się bałam. Nigdy nie zamawiałam z H i M-u butów. Odważyłam się i zamówiłam. Ja noszę rozmiar tak trzydzieści... Jezu, dobrze mówię? Tak, trzydzieści pięć i pół. Nie, źle mówię. trzydzieści osiem i pół, pięć i pół. Po prostu pięć i pół. E, ale oni połówek nie mają, więc stwierdziłam, że wolę wtedy pół numeru większe buty zamówić. I zamówiłam rozmiar sześć. Czyli to jest trzydzieści dziewięć, tak? Zdecydowałam się na takie oto długie kozaki. Mam już kozaki długie, ale one są na obcasie. I nawet ostatnio do Wojtka powiedziałam, brakuje mi takich właśnie wysokich butów, ale na płaskim, na płaskiej podeszwie w miarę, że jak idę z Maksiem na spacer, to wiecie, nie zawsze chcę się w tych obcasach chodzić. A tu jest taki, nie są zupełnie płaskie, ale wydaje mi się, że bardzo wygodny ten obcas będzie. One są tak proste, a tak ładne i do wszystkiego będą pasować.
Jestem ciekawa, jak tutaj z tą ym, nogawką u góry. Czy to będzie przylegać, czy będzie odstawać. Ja bym wolała chyba, żeby było takie luźniejsze, żebym mogła do jeansów też zakładać. No, jestem ciekawa. Bardzo porządnie wydają się być wykonane. Fajne. Tak sobie pomyślałam, że czarne kozaki zacznę przy Was zakładać, to od razu będziecie mogli sprawdzić, czy się wygodnie, czy niewygodnie je zakłada. Na sto... O! Sorki, nie wyciągnęłam papierów, a wypchane były. Dobra, kolejne podejście. Wkładam nogę. Są szerokie, są bardzo wygodne do zakładania. No, tylko tu muszę wcisnąć. Tak. Powiem Wam, że ta dolna część buta jest bardzo sztywna. O ta, a góra zaczyna się już taka od kostki luźna robić. Także fajnie. Dobra, ja założyłam, ale muszę teraz jakoś kamerę inaczej ustawić i pokazać je Wam dokładniej, z bliska. <laughs> No dobra, to mam je założone. Prezentują się tak. Sięgają mi, tu mam kolano, więc dobrze za kolano mi sięgają. Myślę, że do spodni bardzo fajnie wyglądają. Do cienkich rajstop pewnie będą tak się, wiecie, troszeczkę, e, jak to się mówi? No tak obniżać. <laughs> Ale myślę, że to może ciekawie wyglądać. I rozmiar jest taki lekko luźny, ale nie są jakoś tam, nie wiem, za duże. Myślę, że te pół rozmiaru właśnie fajnie, że wzięłam sobie większe. Także jak najbardziej na tak. Kolejną rzeczą jest to coś bardzo eleganckiego. Jest to również okrycie wierzchnie. No mówię Wam, czy ja kiedyś w ogóle jakieś kurtki albo coś zamawiałam z H i M-u? Chyba jeszcze nie. No więc rozmiar M. Kolor taki przepiękny, mój po prostu, mój kolor to jest. Jest to taki kożuszek, ale w formie takiego trochę żakietu, bolerka. Nie, bolerka może nie, żakietu uszyty. Powiem Wam, że jest gruby. Jak patrzyłam na te zdjęcie, to myślałam, że to takie będzie, wiecie, cieniutkie. Takie do samochodu. A to jest kawał ubrania. O, i co ja tu widzę? Tu wewnątrz ten materiał to jest zamsz. Uuu, a jak rękawki? O Jezu, nie trafiłam. <laughs> Rękawki wewnątrz nie. Tutaj jest zwykły materiał. No, zwykły. Taki, taki podszewkowy, wiecie, obszyte. To jest takim materiałem wewnątrz. Jak to jest zapinane? Zapinane to jest, aha, na takie haftki. Czy Wy to zobaczycie? Tu jest taka haftka i tu jest kółeczko i się po prostu tak, wiecie, trafia na kółeczko.
Raz, dwa, trzy, cztery takie haftki tutaj mamy. Także całkiem nieźle. Ale wygląda bajecznie. Wow. No ekstra. No wiecie, mamy styczeń, koniec stycznia. W sumie te takie chłodniejsze dni będą jeszcze przez jakiś czas. A zaczęły się już tak dobre ceny w tych sklepach, że warto, warto pomyśleć. Tak, i tu widzę na całą długość, tu przy tych haftkach też jest ten zamsz. Ekstra. No nie mogę. Nie zapnę tych haftek. No co jest? Dobra. Uff, już mi gorąco się zrobiło. Założyłam kożuszek i właśnie mnie takie nerwy brały na te haftki. Powiem Wam, że jak jedną zapinałam, to druga się od... O, właśnie tak jak teraz. Druga się odpinała, a jak ją zapięłam, to ta poprzednia się odpinała. Mm-mm. Tutaj ja bym nerwy straciła, ale generalnie wygląda... Kieszenie ma! No co ja mam dzisiaj, że ja nie odkryłam? Tak, ma dwie kieszenie. To jest plus. Haftki na minus, kieszenie na plus. Pokażę Wam najpierw może w ogóle, jak całość wygląda z przodu, z tyłu. I tak, rękawy, tak sobie myślę, są za długie. Ale tak się zastanawiam też, czy one nie mają być takie długie. Czy to nie ma być wrażenie takiego kożuszka, wiecie, do takiego opatulania się na śnieg. Z tym, że ma tutaj odkryty, odkrytą szyję, no ale to wiecie, jakiś szal, czapę. Ale jak ładnie do koloru moich włosów wygląda. To też jest, to wygląda w kamerze jak taki szampański kolor. W rzeczywistości jest trochę bardziej beżowy, ale no fajnie, ale co z tymi haftkami? W ogóle pokażę Wam, jak będzie rozpięte wyglądać. Koszulkę wyjmę, bo sobie tak albo zostawię, tak sobie ją tylko tutaj zahaczyłam. O, już jestem cała w tym futerku. Tak wygląda rozpięte. Nie, te rękawy, wiecie co, przeszkadzają mi, że są takie długie. A znowuż mniejsze byłoby za małe, bo no ja mam koszulkę tylko na sobie, a zazwyczaj jak jest zimno, to zakładać jakiś sweter albo bluzę i tutaj już by nie było aż tyle miejsca. A to jest rozmiar M. Także te rękawy takie mają być. No podwijać absolutnie nie, bo tutaj od spodu jest taki materiał podszewki. No nie wiem. Jeżeli macie dosyć nerwów na zapinanie haftek i może jesteście wyższe ode mnie, wtedy ręce też macie dłuższe od moich, to będzie fajnie, bo no jest prześliczne. Jest przepiękne. Wow. Nie wiem. Muszę Wojtkowi się pokazać. Ale jest, o Jezu. Ja chyba jestem po prostu w tym kolorze zakochana. Naprawdę jest bardzo piękne, bardzo eleganckie. Dobra. <laughs> No i ostatnia rzecz z tego zamówienia są to również buty. Poszalałam?
Jezu, jaką głupawkę mam dzisiaj tu przy nagrywaniu tego filmu. <laughs> W ogóle jestem ciekawa, czy ja Wam wszystko mówię. Zawsze jakoś tak w głowie um, staram się poukładać, że um, mam Was przywitać, mam Wam powiedzieć, że wszystkie linki będą pod filmem, że wszystko Wam się wyświetli na ekranie, a potem jak oglądam ten film, to nieraz myślę, o Jezu, tego zapomniałam powiedzieć, tego zapomniałam powiedzieć. Dobra, rozpakujemy ostatnie buty, również rozmiar sześć. Jak je zobaczycie, to ciekawe, co pomyślicie. <laughs> Zaplątałam się. Przepraszam za szeleszczenie. Gotowi jesteście? <laughs> O Boże, teraz jak zobaczyłam w kamerze, to wy pomyślicie, kalosze zamówiła. <laughs> Nie, to nie są kalosze. To są takie lakierkowane buty. Wiecie co, ja jak byłam nastolatką, ja tyle rzeczy lakierkowanych kupowałam. No już taką późną nastolatką. I buty lakierkowane, i kurtki lakierkowane. Taka moda była i myślę, że to wszystko wraca. No czyż te buty nie są piękne? Zobaczcie, jaki fajny obcas. Bardzo wygodny, myślę, będzie obcas. Rozmiar trzydzieści dziewięć, ale nie wyglądają na za duże. Także, no, zobaczymy, jakie przymierzę. <laughs> Aha, ale tu jeszcze zobaczcie, jak one są ciekawie uszyte. Tutaj idzie szew. Widzicie to? Tutaj idzie szew, ale ten szew skręca w bok. No bardzo ciekawie. Tak jakby tu jest jeden kawałek materiału i to jest całą resztą. Świetne. No ekstra. Dobra, idę je przymierzyć. No to założyłam buciki. Powiem Wam, że są niesamowicie wygodne. W ogóle bym nie powiedziała, że to są lakierki. Tak łatwo się je wkłada i tak wygodnie na nodze się trzymają. Jestem najbardziej ciekawa, co Wojtek powie na nie. Ho, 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 kalosze. Tak jak, tak myślę, że tak powie właśnie. Jestem ciekawa, co wy myślicie. No fajne one są. No ja chyba jestem jak najbardziej za nimi. No, rewelacja. I to było już wszystko w tym ogromnym zamówieniu. To było niesamowite uczucie, jak ten kurier wnosił dzisiaj mi tą pakę. <laughs> Otworzyłam drzwi i takie wow! No wiedziałam, że to są kurtki, ale nie wiedziałam, że to będzie aż takie pudło. <laughs> Fajne, fajne uczucie. Także przypominam jeszcze raz o zgłoszeniu do rozdania. Bardzo, bardzo Was zapraszam, naprawdę fajne rozdanie. Bardzo dziękuję firmie labilab za przepiękny album, za przepiękne zdjęcia. I co? Będziemy kończyć. Wszystko Wam pokazałam. Mam nadzieję, <laughs> Że za dużo się nie śmiałam, nie chichrałam <laughs> w tym filmie, ale naprawdę jakiś taki wyjątkowo dobry humor mam. Także bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam jeszcze raz do subskrybowania kanału. A warto, jeżeli lubicie haule mierzymy, bo zdradzę już Wam tutaj małą tajemnicę. Szykuje się kolejny maraton numer trzy. Także obserwujcie mnie na Instagramie, tam zawsze wcześniej Was uprzedzam w relacji. Lub YouTube, zakładka społeczność, też zawsze tam coś podpowiadam Wam, co, co będzie. Także jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie, bardzo dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia w kolejnym filmie. A nie dodałam, że ogłoszenie wyników oczywiście ukaże się kilka dni po trzeciego lutego. <laughs> Pa!